Pozwólcie, że przeprowadzimy Was przez proces głosowania w budżecie obywatelskim. Wchodzimy na stronę, której się podświetlenie pokazuje na ekranie. Po wejściu na tą stronę ukazuje nam się ten tekst. Scrollujemy go na dół. Interesuje nas ten link podświetlony. Głosujemy, wciskamy i przechodzimy do następnej strony. Możemy tu przeczytać te informacje jak najbardziej, natomiast my idziemy dalej, przechodzimy na sam dół i interesuje nas ten przycisk dalej. Klikamy dalej, wybieramy kolejną opcję, jako że możemy być pełnoletni i niepełnoletni. Jeżeli jesteśmy niepełnoletni, to tu już wchodzą do gry teraz rodzice, dorośli, którzy w następnej planszy będą musieli wpisać swoje dane. A jak jesteśmy pełnoletni, to klikamy od razu w tą lewy kafelek i przechodzimy do następnej planszy. Tutaj z automatu powinno się już odhaczyć, że potwierdzam, że jestem pełnoletni. Jeżeli nie, to zahaczamy tak, by to było odhaczone na ten niebieski kolor. Ten ptaszek niebieski oznacza, że możemy przejść dalej. Przechodzimy dalej, klikamy i jesteśmy na planszy, na której wpisujemy swoje dane. Mając wpisane dane, wybieramy teraz jedną z trzech kolejnych opcji i tu musi być cokolwiek zaznaczone, bo albo jesteśmy mieszkańcem lub studentem i jesteśmy zameldowani w Toruniu, albo studiujemy w Toruniu, mieszkamy, nie jesteśmy zameldowani, bądź mieszkamy lub pracujemy w Toruniu, ale nie jesteśmy zameldowani, czyli nawet ci, którzy mieszkają pod Toruniem, a pracują w Toruniu, mogą też głosować na nasz pomysł piłki dla każdego. Odhaczamy zatem tą opcję i przechodzimy dalej. I przechodzimy do kolejnej planszy wyboru. Może być z automatu tutaj zaznaczone już głosowanie na zadanie ogólnomiejskie. Te niebieskie podświetlenie oznacza, że taka opcja jest wybrana i tą opcję wybieramy. Klikamy dalej. Klikamy dalej i tu nie ma niestety wyszukiwarki po numerach. Natomiast może być kombinacja klawiszy na przykład Ctrl F i tam wpisujemy, ja przynajmniej tu w okienku mogę wpisać numer 01045.
Enter i wyszukuje mi laptop mój plik, mój wybór, czyli piłkę dla każdego, i przechodzę na ten tu kwadracik, by odhaczyć znaczkiem, ptaszkiem, że ten program, że ten właśnie pomysł wybieram. Przechodzę, scrolluję na dół, mając zahaczony ten jeden i klikam. Tu mam potwierdzenie tego, który projekt wybrałem. Wybieramy PDK dla każdego, piłkę dla każdego i klikamy dalej. Jeżeli chcemy jeszcze zagłosować na inne projekty lokalne chociażby, a możemy zagłosować, ale nie musimy, no to wybieramy którąś z tych opcji. Jeżeli głosuję tylko na projekt PDK, klikam głosuję tylko na jedną listę i koniec, za chwilkę będzie. Klikamy dalej. Potwierdzenie. Program się jeszcze pyta, system do głosowania, czy to ten nas interesuje. Potwierdzamy wybór. Wpisujemy ten oto tutaj granatowy wyraz, czy też zlepek liter M, E, Z, B, Z, E i prześlij głos. Klikamy, gdy wpisaliśmy tenże wyraz, czy też zlepek liter. Następnie przechodzimy do planszy, w której powinniśmy otrzymać SMS-em kod. Właśnie do mnie przyszedł kod, który potwierdzi naszą tożsamość. Ja wpisuję swój 876 954. SMS przychodzi na numer, który wpisaliśmy wcześniej w danych osobowych. Zweryfikuj wpisany kod, klikam, pyk i dziękujemy za udział w procedurze budżetu obywatelskiego. I to jest koniec głosowania. Bardzo Wam dziękujemy za oddany głos na piłkę dla każdego.